Od zera do stu procent mocy silnika. Jedno takie naciśnięcie to jest wzrost mocy o jeden procent, jak się przytrzyma, to po prostu rośnie, rośnie moc. Na, nie, na tej pozycji, w której się zatrzyma, to lokomotywa jedzie. Jeżeli maszynista chce jechać ze stałą prędkością, to to jest tempomat. Wciska sobie na przykład czterdzieści i lokomotywa utrzymuje prędkość czterdzieści. Jeżeli jedzie z góry, to przyhamowuje, jeżeli jedzie po równym lub pod górę, to odpowiednio moc dostosowuje silnika, aby tę prędkość w jakimś tam przedziale oczywiście uzyskać. Nie?
To jest ten sam układ co w wagonach motorowych? I S Z T, P S Y?
To znaczy PESA korzysta dużo z Lokela, jeżeli chodzi o, o sterownik sam, to jest, jest z Lokela robiony. Natomiast jeżeli chodzi o tempomat, to też, to, ten, też tym Lokel steruje. Też tym steruje Lokel. W wagonach, tych, w tych pociągach też jest sterowanie, zwykle jest sterowanie Lokela. Akurat z, z tą firmą się no, w dużym stopniu współpracuje, współpracuje PESA. Tak samo tam jest nasza manewrówka, nie wiem, czy panowie widzieliście, bo tu jest Nowego Sącza S M czterdzieści dwa, tam jest PESY, tam też jest sterownik Lokela. I tam nawet, nawet tam, bo tutaj jest, ona jest działająca, tam jest y, wgrane, nie wiem, czy widzieliście panowie, takie demonstracyjne po kolei ekrany, jakie tam są. Taki jakby symulacja, że się rozpędza, że hamuje, taka symulacja jest wgrana. Tutaj no jest po prostu, tylko pokazuje to, co jest. Tam jest specjalnie na targi wgrana symulacja, jak to wygląda. Jakbyście przechodzili, to tam zwróćcie uwagę, jeden z ekranów jest aktywny i tam jest symulacja taka po prostu. Nie symulacja, że tam na przykład pojawia się jakiś komunikat, jakaś awaria się pojawia, takie po prostu trochę ekranów takich yy, kontrolnych, które mogą się pojawiać. Tutaj no to, to można sobie popatrzeć takie, no to, było, to, jest, to, to były od prądnicy, tu jest ekran od hamulca, układ hamulcowy, czyli ciśnienia w poszczególnych elementach. Tu mamy silnik spalinowy, poszczególne parametry tego, to jest silnik. Yy...
Weź tak zaraz, chwilę.
O, tu jakieś tam jeszcze komunikaty stare zostały. Czas pracy silnika i tam parę jeszcze innych rzeczy. Diagnostyka po kolei. Już takie bardzo specyficzne, że tak powiem, poziomy sygnałów na, na tym, na szynie C A N. Tak samo tutaj. No. Bardzo szczegółowe informacje akurat dla maszynisty, one może nie są konieczne, natomiast w przypadku jakiejś awarii czy coś, to łatwiej się zorientować, co się działo.
A zakres obrotów silnika jest podobny do, do Fiata?
Yy, zakres do tysiąc, znaczy tak, maksymalna tysiąc pięćset, minimalna, jeżeli dobrze pamiętam, sześćset. Jeżeli tak z pamięci mówię, ja pokażę, żeby tu nic nie ma wpisane. Pokaż pan. Maksymalna jest tysiąc pięćset, ponieważ prądnica więcej nie wytrzyma, bo prądnica jest stała. Yy, mi się wydaje, że sześćset minimum jest. Nie, nawet, nawet jestem pewny, sześćset voltów jest. Znaczy sześćset obrotów, sześćset obrotów, yy, takie normalne obroty biegu jałowego.
Obrotów.
Maksymalne tysiąc pięćset i przy tych obrotach lokomotywa uzyskuje tą swoją moc nominalną.
I te silniki są u nas produkowane na licencji, czy one są
Nie, to jest silnik M T U. Silnik spalinowy jest M T U.
yy, sprowadzane, tak?
Niemiecki. Niemiecki.
Nie jest produkowany.
Tak, tak, tak. Friedrichshafen.
Mhm. I do wszystkich lokomotyw modernizacji będą?
To znaczy, na póki co, póki co my robimy, to jest pierwsza lokomotywa zmodernizowana, następne będą robione tak jak ta, z tym, że tu jest w tej chwili eksploatacja nadzorowana, więc jakieś uwagi z eksploatacji tej będą do tych następnych już uwzględniane, tam już parę takich różnych rzeczy, na przykład ta nie ma zasilania z zewnątrz trójfazowego, następne już będą miały. Czyli na przykład jeżeli potrzeba y, naładować akumulatory, czy na przykład akumulatory padły, no więc nie da się uruchomić lokomotywę. To w tej chwili to trzeba podjechać prostownikiem i ładować akumulatory albo je wyjąć. Natomiast w następnych numerach już będzie tak, że po prostu podłącza się przewód trójfazowy do szafy, przetwornice odpowiednio to wszystko robią i ładują się akumulatory. Tam ta S M K na przykład tak ma. Jest normalnie gniazdo na zewnątrz, można podłączyć sobie kabel trójfazowy i można ładować akumulatory w lokomotywie. No bo zdarza się zimą, parę dni jak postoi, no, mo mogą paść, a tutaj no, jest jakieś tam minimum, poniżej którego silnik się nie uruchomi.
A silniki będą robione w Bydgoszczy, czy będą, wszystkie będą
No to znaczy, nie, no to silniki to jest bardzo skomplikowana rzecz w Europie, jest ze dwóch tych producentów, także tutaj M T U albo Caterpillar, tak jak tam mają, także tylko to wchodzi w grę.
mało?
M T U albo Caterpillar. Natomiast my w Bydgoszczy no montujemy, montujemy to przede wszystkim i tyle. Silniki trakcyjne zostają te same, prądnica główna ta sama, silnik spalinowy, no to jest podstawa tej całej lokomotywy i no jest to parę milionów, jest to parę milionów, jest to ładnych parę milionów.
Ile taki remont kosztuje?
Sam silnik to jest też, też sam silnik kilka.
I to na dotacjach pewno, na jakichś dotacjach to Cargo robi, czy?
To znaczy tutaj akurat nie, tutaj akurat nie. Cargo na to chyba nie miało żadnych dotacji, natomiast Intercity, trudno mi powiedzieć, jak Intercity sobie z tym poradzi, bo Intercity też chce coś takiego robić. Ponieważ oni też mają.
No na giełdę wejdą i wtedy kasa się pójdzie.
Najpierw, na razie to oni, żeby wejść na giełdę, to wszystko robią, żeby pokazać dobre wyniki, więc na razie pewnie nie będą nic robić. <laughs>
A Cegielski w ogóle tutaj ma, miał jakikolwiek wkład, czy to jest
I robi...
Nie, Cegielski, nie, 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 Cegielski nie.
wszystko, wszystko tylko wyłącznie PESA?
Ale w ogóle PESA ma jakiś wkład, coś Cegielski robi dla Pesy?
Żadnych części, niczego.
W tej chwili Cegielski
Na przykład do wózków jakieś części, silniki trakcyjne, bo jakby wymiana zdarzyła.
nie... Znaczy silniki trakcyjne to nie na pewno nie Cegielski, to nie...
Aha.
Z, silniki, to jest, znaczy Cegielski czy coś dla Pesy robi, jakoś sobie nie przypomina. Może jakieś części do wagonów najwyżej, bo oni trochę Cegielski wagonami się sporo zajmują. Także tu raczej z Cegielskim to raczej żadnej współpracy ja sobie nie przypominam.
A PESA teraz chyba miała jakiś duży kontrakt z tramwajami warszawskimi i tam słyszałem, że Szwajcarzy jakoś Protestowali, że za, za, to jest za nisko tam.
To znaczy, ale to już jest tam akurat jeżeli chodzi o warszawskie, warszawskie to yy, umowy są podpisane, yy, robota idzie, także tu już, tam, jeżeli chodzi o warszawskie, wszystko no to jest duży, tam jest sto dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt dziewięć, jeżeli dobrze pamiętam, czy sto osiemdziesiąt osiem, ale tam prawie dwieście w każdym razie tramwajów jest, no i one będą robione w przyszłym roku, gdzieś od połowy roku powinny być.
To re, rekordowy kontrakt. W Bydgoszczy, w Mińsku czy...
To znaczy akurat tramwaje chyba w Bydgoszczy, w Mińsku będzie prawdopodobnie coś innego robione, bo plany są również, no tam stoi A T R, to już jest PESA Bydgoszcz.
Mhm.
Tu obok zaraz.
Mhm.
Nie widzę.
No ten, ten pociąg taki długi, to też jest PESA Bydgoszcz.
Trzywagonowy.
No, no.
Ten skład.
To jeszcze sprawdzimy to.
Tutaj, tu zaraz, zaraz tutaj stoi, to też jest PESA Bydgoszcz, no i PESA...
No do środka można wejść?
Tak, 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 tylko uważać, bo tam z przeciwka jakby w razie zator się pojawił jakiś.
A tam się, a idę faktycznie.
No, dlatego mówię. Tam jest pulpit nieaktywny, no mam nadzieję, że nic nie nabroją, bo koledzy poszli zwiedzać targi. Tutaj mam kluczyk, więc tu muszę pilnować. <laughs> Wyłączę kluczyk, to się to robi punkt nieaktywny. A żeby ludziom coś pokazać, to muszę mieć aktywny.
A może pan wie, bo słyszałem, że mają być ograniczenia znowu na trasie z Bydgoszczy do Tczewa w jedną stronę. Kolejny raz mają zmniejszyć prędkość.
E, to znaczy na razie i tak jest bardzo źle. Nie wiem, jak to będzie.
Jest bardzo źle, a ma być jeszcze gorzej, bo tam są po te pęknięcia są na torach i...
No w tej chwili to jest tak, że z Gdańska do Bydgoszczy się jeździ dwie godziny, a z Bydgoszczy do Gdańska trzy.
No to wiedziałem, no.
<laughs>
To już wiemy na ten temat.
Nie wiem, też, też jeżdżę często tą trasą, natomiast co będzie dalej, to nie wiem.
Remonty nie są przewidziane najbliższe.
To znaczy tam remontują, tam trochę remontują. Jak się jedzie pociągiem, to trochę remontują. Jak się jedzie, od, więcej remontują między Tczewem a Gdańskiem.
No,
Dzień dobry.
Witam, witam.
na pewno.
No, trafili w końcu. To wy, może o, pan Adam może trochę pogadać o lokomotywie.